Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Sowietków. No i jak wiecie, ostatnio nagrałem dla was odcineczek, który nie miał dźwięku i stwierdziłem, że, znaczy miał dźwięk, tylko nie miał mojego komentarza. Stwierdziłem, że nie będę już się w to bawił, nie będę wam komentarza dogrywał, tylko zrobimy sobie po prostu taki odcineczek, gdzie po prostu powiem wam, co się wydarzyło. Mniej więcej zaczęliśmy się stawiać w tych rejonach, bo po prostu postawiliśmy sobie różne dzielnice, niektóre bloki się już wybudowały. Niestety niektóre bloki nie mają dostępu do wody i tak dalej, bo nie są one niestety podłączone do sieci, dlatego tutaj już mamy wyższy priorytet, żeby to się szybko wybudowało. Aczkolwiek nie wiem jak z rurami, no właśnie, rury też dalej są ciągle w budowie, więc raczej te budyneczki będą przez jakiś czas miały komunikaty o tym, że właśnie nie jest tutaj zbyt dobrze z zadowoleniem. Budujemy sobie również tutaj różne takie sklepy, różne sobie takie rzeczy, tutaj mamy bar, tutaj kolejny bar, ale to już bardziej już pod tą strefę taką turystyczną, bo właśnie turystów będziemy sobie chcieli w ten rejon miasta ściągać, żeby ci ludzie też z tych bloków mogli sobie tam pracować. Tutaj oczywiście to wszystko dalej sobie jeszcze nie funkcjonuje, ale w pewnym momencie mam nadzieję, że zacznie. Tutaj możemy niby sobie zrobić na zero, dzięki czemu tutaj nie będą ci ludzie przychodzić, tylko oni idą sobie pracować po prostu gdzie indziej. Tym, czym chciałbym się dzisiaj zająć, to udało nam się skończyć badania dotyczące śmieci. I właśnie tym chciałem się gdzieś zająć, gdzieś sobie to wybudować. Nie jestem w tym zbytnio doświadczony, pierwszy raz będę to budował, więc mam nadzieję, że jakoś to nam wyjdzie. Tak jak sobie popatrzymy na to nasze miasto, to jeżeli chcemy tutaj sobie dalej rozwijać, to wydaje mi się, że najlepszym taką opcją byłoby zbudowanie tego naszego śmieciowiska całego, wysypiska tutaj bym powiedział, ewentualnie właśnie gdzieś tutaj dalsze te rejony, gdzieś w tym miejscu, tylko znowu to się robi dość duży kawałek do tego, żeby dostarczać zarówno i ludzi, jak i właśnie te wszystkie nasze, można powiedzieć sobie, surowce. Ewentualnie można by to zbudować sobie gdzieś tu po tej stronie, niestety tutaj nie jest zbyt równo i trzeba by sobie tutaj gdzieś podjechać, żeby w ogóle była taka możliwość. Teoretycznie możemy tak zrobić, ale właśnie to jest najgorsze miejsce, to jest najgorszy, powiedzmy sobie, problem dla mnie, gdzie to wszystko zbudować. Teoretycznie mogę też to zbudować tu, tą drogą odbić troszeczkę w lewo i tutaj gdzieś sobie te wysypiska zrobić, aczkolwiek tutaj też ten teren, powiedzmy sobie, idealny nie jest, ale zawsze możemy sobie to wyrównać. Gdzieś mamy zbyt duże bezrobocie, no mamy tutaj, no ale nic dziwnego, bo tutaj nikt się jeszcze nie powinien tak naprawdę wprowadzać, ale tego nie zmienimy, niech oni sobie po prostu tutaj jakoś funkcjonują, niech sobie jakoś żyją. I właśnie pytanie, czy chcemy sobie zrobić to w tych okolicach, czyli po prostu zakręcić tą drogą, bo popatrzcie sobie na to, że tych budyneczków jest tutaj naprawdę dużo i nawet tak, zaczynając od takiej separacji ogólnej podejrzewam, potem złomu, aluminium i tak dalej, te wszystkie recyklingi, te wszystkie zakłady, to tak naprawdę będzie mnóstwo, mnóstwo miejsca na to, żeby sobie to gdzieś zbudować. Więc wydaje mi się, że najlepszą opcją będzie sobie po prostu zagospodarowanie tego terenu i spróbowanie tego jakoś sobie dobrze tutaj rozwiązać. Te wszystkie zadowolenia, tak jak mówiłem, one będą sobie wyskakiwać, nic na to nie poradzimy.
No już widzę, że te tory nam się praktycznie wybudowały tutaj do samego końca, to jest bardzo, bardzo miłe. Niech oni sobie je budują dalej. No i tutaj trzeba było od czegoś zacząć i trzeba by zacząć od jakiegoś zjazdu sobie z takiej naszej autostrady, można powiedzieć. No i najlepiej byłoby po prostu sobie odciągnąć drogę tutaj i mielibyśmy sprawę załatwioną, tylko niestety troszeczkę będą nam przeszkadzały te pociągi. Pytanie, czy one często będą tutaj jeździć? Wydaje mi się, że raczej nie, że te pociągi po prostu raz na jakiś czas będą sobie tędy przejeżdżać. Więc ja bym sobie zrobił nawet takie skrzyżowanie po prostu tutaj na tym zakręcie. O ile uda nam się gdzieś tutaj wyjechać. Uda nam się wyjechać pod takim kątem. Niestety ta droga się tak przyczepia nieładnie. Więc może jakbyśmy zrobili sobie tutaj to tak i w ten sposób, wtedy to by było jakoś ładniej. No miejmy nadzieję, że to jakoś sobie ładnie powstanie. Mielibyśmy właśnie taki odjazd na tą naszą strefę. No i co? Przeprowadzimy sobie po prostu jakąś taką drogę, nawet na takim łuczku, żeby ona sobie gdzieś tutaj szła i zaczniemy się w to wszystko bawić. Ewentualnie prąd podciągniemy sobie z tej strefy, tylko będziemy musieli mieć zawsze na to wtedy oczywiście pieniądze, ewentualnie czasami to nie będzie nam sobie tutaj działać. No i tak jak ja sobie patrzyłem przed odcineczkiem, no to właśnie stawiał jedną separację za drugą i potem te zakłady recyklingu, no bo tutaj byśmy sobie to oddzielali, a ten recykling to tak naprawdę co on tutaj robi? On, maksymalna produkcja na dzień to jest żwir i on z budowlanów w tych materiałach. Tutaj mamy tak jakby wszystko, czyli z odpadów zmieszanych, czyli to już byśmy musieli mieć to wszystko posegregowane. Czyli najpierw posegregujemy, potem będziemy to sobie wszystko rozdzielać i potem gdzieś tam będziemy sobie to wszystko unieszkodliwiać i tak się w tym bawić. No, tak naprawdę unieszkodliwianie powinno być pierwsze, no bo mamy tutaj te odpady niebezpieczne na odpady zmieszane, tak? Czyli robimy je sobie maksymalne oczyszczenie na dzień, wydajność przetwarzania akurat 0, odpady niebezpieczne, nie wiem czemu tutaj jest tak napisane, no ale tak to miało sobie wyglądać i z tego dostajemy, z tego co mi się wydaje, po prostu dostajemy sobie, chyba że właśnie nie trzeba tych odpadów niebezpiecznych w ten sposób, bo ja tego za bardzo właśnie nie rozumiem. Czy jak zbuduję taki zakład, to czy on będzie mi dawał odpady zmieszane i będziemy sobie po prostu na to dostawali zamiast tych niebezpiecznych, czy po prostu oni będą robili to tak, że będzie sobie to znikało. Ten zakład jest dość duży. Ja sobie go postawię, najwyżej możecie mi w komentarzach dać właśnie znać, jak to by miało wyglądać. No i co? Chcielibyśmy sobie taki zakład, on by mógł być tutaj jako pierwszy sobie ustawiony. Do niego oczywiście będzie nam potrzebne wysypisko i pytanie, czy właśnie takie kolejowe, czy po prostu takie zwykłe z chwytakiem. Wydaje mi się, że takie zwykłe z chwytakiem by wystarczyło, ewentualnie właśnie takie nie darmowe, a tutaj byśmy mieli średnie takie wysypisko. Ja nie mam modów na wysypiska, co też jest pewnie jakimś tam błędem, bo widziałem, że niektórzy jak sobie to budowali, to mieli te wysypiska naprawdę, naprawdę ogromne. No bym sobie korzystał po prostu z takich z chwytakiem. No i teraz będzie problem, że nie możemy sobie tutaj tego wyrównać, więc ja muszę sobie tutaj przyprowadzić jakąś kopareczkę. No i dobra, nasza kopareczka dojechała, zrobimy sobie ten myk, że usuniemy mu drogę, żeby nie mógł sobie wyjeżdżać i możemy sobie przejść dalej do tego naszego oczywiście, do tych naszych wysypisk. No i właśnie, to wysypisko chcielibyśmy sobie ustawić w ten sposób, Wyrównać tutaj pod nią teren, żebyśmy mieli spokojny tutaj sobie do tego dostęp. No i właśnie droga, która mogłaby się tutaj tak naprawdę podłączać pod trochę mniejszym kątem. No właśnie, coś takiego, czyli ta droga by sobie po prostu tutaj wchodziła, mielibyśmy wysypisko, gdzie byśmy zwozili odpady niebezpieczne i później byśmy sobie to tak naprawdę przetwarzali na jakieś tam inne odpady, tak mam przynajmniej nadzieję, że tak to działa. I znowu byśmy wtedy potrzebowali sobie takie wysypisko, więc tych wysypisk będzie tutaj tak naprawdę bardzo, bardzo dużo. Takie wysypisko, na którym byłyby właśnie odpady zmieszane, z tego co ja dobrze rozumiem, to byśmy sobie podłączyli nawet drogą do tego miejsca. I co? I dalej byśmy już potrzebowali separacji ogólnej i po raz kolejny kolejnych separacji tak naprawdę. Tutaj możemy sobie tak naprawdę wszystko wrzucać, czyli wszystkie odpady zmieszane i będziemy otrzymywać tam jakieś tam procentowe rzeczy tych naszych zasobów. Czyli co? To byśmy sobie postawili powiedzmy sobie w tym miejscu, czyli byśmy sobie brali to bezpośrednio z tego wysypiska oraz kolejne takie wysypisko byśmy sobie postawili już w tą stronę. I to by było kolejne wysypisko, na które byśmy otrzymywali różne rzeczy. Właśnie to będzie pytanie, no bo one wtedy będą nam się tutaj mieszać, więc to by było bez sensu. Czyli taka separacja, która będzie sobie produkowała te właśnie nasze rzeczy, takie jak właśnie odpady budowlane, złom, aluminium i tak dalej, to byśmy musieli sobie pozostawiać tutaj, a to wysypisko by musiało być tylko na odpady zmieszane, więc to wysypisko też teoretycznie by mogło sobie powstać, bo wszystkiego pewnie nie wyjmiemy sobie z tego wszystkiego. Czyli to by było wysypisko, na którym byśmy sobie po prostu trzymali te wszystkie rzeczy związane z odpadami zmieszanymi, które by wychodziły z tego budynku. Do tego byłoby nam potrzebne centrum dystrybucji, które byłoby odpowiedzialne za to, żeby sobie to wszystko wywozić. Możemy sobie postawić teraz takie większe. Czyli to centrum dystrybucji byłoby od tego, żeby gdzieś tam zabierać stąd aluminium i całą resztę. To właśnie, bo my dostaniemy odpady aluminium, tak? Złom aluminiowy i tak dalej. Zakład recyklingu będzie przetwarzał to na różne takie sobie nam rzeczy, więc tutaj teoretycznie to będzie przychodziło do tej strefy, o ile mi się dobrze to wszystko kojarzy. Separacja złomu, tutaj będziemy dostawać więcej złomu i tutaj będziemy dostawać więcej aluminium. Teraz pytanie, czy ja potrzebuję czegoś więcej, no bo teoretycznie mam to i to by nam przetwarzało i tak w dość fajnych procentach. Teoretycznie mógłbym sobie postawić jeszcze jeden taki zakład, żeby on przetwarzał to ponownie i później sobie gdzieś tam to sprawdzić. Możemy tak zrobić, że zrobimy sobie to w ten sposób, czyli te wszystkie recyklingi nie były mi potrzebne tak naprawdę. Czyli to byśmy sobie postawili, no połączysz nam się? Bo pod takim kątem tu nam się połączyć dopiero. Może tak. Tutaj zrobimy sobie tą kolejną drogę.
Czyli to byśmy mieli sobie w tym miejscu. No i co? To by sobie przetwarzało, to by sobie wszystko wywoziło. Też pytanie, jaki to będzie miało skalę przeróbki, czy tyle wystarczy, czy też nie wystarczy. I tam wiem, że tych wysypisk na, załóżmy, spalarnię i tak dalej będzie potrzebne jeszcze dość dużo. Czyli to byśmy sobie przetwarzali. Czyli teoretycznie te nam dwa zakłady nie były w ogóle potrzebne, no bo będziemy sobie odzyskiwać to wszystko z tego miejsca. Zakład recyklingu żwiru, czyli tutaj będziemy dostarczać sobie te wszystkie nasze budowlane rzeczy, żeby one sobie tutaj tak naprawdę podchodziły. I do tego będą potrzebne magazyny, tak mi się wydaje. Czyli byśmy mieli co? Tutaj zakład recyklingu, tutaj tworzyw sztucznych, który by musiał być trochę dalej, żeby się nam zmieścił magazyn. Do tego jeszcze będzie trzeba ludzi dostarczać. Tutaj mamy zakład recyklingu stali, więc tutaj będzie przyjeżdżało nam przede wszystkim właśnie te nasze osoby. Dobra, na razie sobie to tak poustawiam. Zakład recyklingu aluminium, to widzę, że też nie jest duży budyneczek. No i zakład unieszkodliwiania odpadów to już mamy, tak? Czyli potem będzie sobie spalarnia z elektrownią, raczej byśmy sobie taką spalarnię chcieli, czyli ona by sobie powstała tutaj i do niej byśmy musieli mieć wysypisko, które by te wszystkie nam rzeczy tak naprawdę przetrzymywało. Tylko może właśnie w taki sposób, żeby ta droga nam tutaj mogła sobie dojść. Teraz tak, weźmy sobie te nasze drogi. Podłączmy sobie tą drogę do, może być tak naprawdę tutaj oraz to podłączenie tutaj. To wszystko by musiało być oczywiście podłączone do tego naszego miejsca. I teraz tak, ten zakład to jest recykling tworzyw sztucznych, czyli on by potrzebował magazyn, który byłby na tworzywa sztuczne, czyli coś takiego. I raczej ten magazyn nie byłby za duży, bo byśmy sobie to dość szybko wywozili, więc coś takiego po prostu byśmy sobie tutaj to wstawili. I dzięki temu ty jesteś w stanie już nam zapewnić to, że te tworzywa sztuczne by sobie od nas wyjeżdżały po prostu po tym recyklingu. Tutaj mamy ten zakład żwiru, więc tutaj byśmy chcieli wejść w materiały sypkie i nawet taki duży magazyn bym powiedział, żebyśmy sobie postawili, bo on ma te takie fajne podejścia, czyli on by sobie mógł stanąć po prostu w tym miejscu i do tego byśmy potrzebowali też oczywiście drogę, która by sobie dochodziła do tej głównej naszej drogi, żebyśmy dotrzymywali z tego żwir, z tego żebyśmy dotrzymywali aluminium. Tutaj mamy zakład przeróbki stali, czyli tutaj nam był potrzebny otwarty skład. I możemy sobie tak chyba naprawdę wstawić mały, tego nie powinno być dużo, tylko że widzę, że to jest w taki sposób wtedy. A jak weźmiemy sobie średni, to też ma tak. No tamtych wielkich magazynów raczej bym nie chciał. Tutaj mamy taki otwarty składzik z jakiegoś moda i to jest dość fajne, bo dzięki temu jesteśmy w stanie go wstawić sobie załóżmy w ten sposób. Czyli on sobie tutaj powstanie. Tutaj mamy zakład recyklingu aluminium. Aluminium nie wiem, czy jest przetrzymywane w takim tym naszym magazynie, czy też nie. Tak, w aluminium. Czyli tutaj też byśmy mogli sobie wstawić taki po prostu jeden Jeden ten nasz właśnie magazynik, on by sobie tutaj wtedy dochodził. No i tutaj mamy tą spalarnię, do której będzie trzeba po prostu przywozić rzeczy, ona będzie sobie to brała, będą sobie to spalali i będziemy stąd wyprowadzać prąd. O ile ja się nie mylę, to powinno właśnie w ten sposób działać. I z tej spalarni oczywiście też powinny pewnie wychodzić jakieś takie odpadki, czyli po prostu będziemy dostawać z powrotem popiół, z tego co mi się wydaje właśnie, bo tu mamy wydajności różne, a otrzymujemy, nie ma napisane, bo wiem, że jak było to z ciepłownią, to chyba popiół pozostawał i to było trzeba sobie później odwozić. Ewentualnie właśnie tak to będzie działało, że ten popiół sobie tutaj będzie nam potrzebny. Ewentualnie, jak mówię, powiedzcie, to będziemy sobie to później w komentarzach wyjaśniać i ja sobie po prostu to najwyżej przebuduję, zanim oni to zbudują, to i tak się bardzo jeszcze długo zejdzie, więc warto by było sobie coś takiego mieć. I co? Wtedy byśmy sobie zrobili te wysypiska, nawet takie średnie. Tylko właśnie, bo wy będziecie mieli popiół, więc teoretycznie popiół moglibyście sobie wyrzucać tutaj, tylko czy wy będziecie robić to automatycznie, czy jednak to będzie sobie musiało być wywożone. Tego nie wiem, ale na razie postawię to tak, jakby miało to zadziałać automatycznie i postawię sobie powiedzmy taki wysypisk tyle, 5 i wydaje mi się, że to powinno być jak najbardziej ok, tylko tutaj będziemy musieli sobie przejść z drogą, ale to wydaje mi się, że możemy sobie po prostu zrobić taki odjazd, tutaj taki zakręcik i teraz tak, tutaj byśmy musieli sobie dojechać bezpośrednio, chociaż tutaj to by lepiej wyglądało w ten sposób. No i teraz tutaj tak naprawdę takie dróżki, które byłyby do tego wszystkiego nam tutaj podłączone. Wydaje mi się, że to powinno w taki sposób jak najbardziej działać, żebyśmy mieli sobie właśnie to tak zaplanowane. Oczywiście będzie trzeba tutaj podprowadzić jeszcze prąd i pewnie wodę i całą resztę. Więc co, byśmy sobie wstawili taki rozdzielacz, który byłby po prostu dla nas sobie super sprawą, bo my chyba tutaj mamy rozdzielacz, czy tutaj nie mamy? Nie mamy, ale możemy sobie też tak w sumie wyciągnąć wysokie napięcie, bo ja nie wiem, jak długo że będzie tego wszystkiego tutaj się zużywało. Tylko byśmy potrzebowali powiedzmy sobie taki transformator, który mógłby być schowany sobie gdzieś tutaj bardziej z tyłu. I oczywiście do niego podprowadzamy sobie również drogę, żeby oni mogli sobie nam to budować. Do tego podprowadzimy mu te wysokie napięcia, to nawet najwyższe jakie mamy, żeby to sobie po prostu stąd gdzieś tutaj powiedzmy wyszło i przelecimy sobie tutaj tą stroną. Później to pewnie będzie bardziej strona miasta, więc może tak zróbmy sobie, że tutaj będzie przeskok z powrotem i tędy przelecimy sobie do tej naszej elektrowni. Znaczy nie elektrowni, tylko do tego naszego właśnie miejsca. I też chciałbym podpiąć sobie tak naprawdę to, żeby ta elektrownia też to sobie zasilała, tylko wtedy byśmy musieli mieć jakieś inne połączenie, jeżeli byśmy chcieli sobie to sprzedawać. No to tak naprawdę Właśnie, bo żebyśmy chcieli sobie tutaj sprzedawać, to nie możemy działać sobie w taki sposób, chyba że będziemy uznawać, że ta elektrownia nam wystarczy na tyle, żeby wyprodukować tego prądu. Zobaczymy. Póki co podłączymy sobie to po prostu w ten sposób, czy tam to się tutaj uda podłączyć. Tak i tak, tak się uda, więc sobie to wybudujcie, dzięki temu to wszystko powinno nam działać. No i teraz tak, wszystkie te zakłady będą potrzebowały prądu, czyli pierwsza nasza podstacja, tylko może taka właśnie growa, nie growa, tylko właśnie taka z modu, była sobie tutaj i ty sięgasz mniej więcej dotąd, to drugą podstację byśmy sobie powiedzmy wstawili tutaj, żeby też tych nasze zakłady miały po prostu sobie jakoś tam lżej. I tutaj takimi zwykłymi przewodami to podłączymy sobie tutaj, a z tym wyjdziemy sobie tutaj na około, dochodząc sobie gdzieś tutaj do drogi, cyk, i ta podstacja była sobie tutaj kawałeczek dalej, dzięki czemu to wszystko powinno być mniej więcej zasilane i to wszystko powinno sobie działać. Oczywiście będzie trzeba sobie tutaj przypisać jakąś tam powiedzmy dwójeczkę, niech oni sobie to zaczną budować, aczkolwiek widzę, że już tutaj jakieś budowy się rozpoczęły, więc oni sobie będą to wszystko tutaj pięknie dowozić, żeby to nam zaczęło działać. No i w ten sposób byśmy sobie tak przywozili niebezpieczne materiały, które by sobie lądowały tutaj, byśmy sobie je tutaj przetwarzali, tylko wy potrzebujecie chemii też, nie? Bo wam ta chemia jest też potrzebna, więc wam też by było trzeba postawić taki magazyn, który byłby po prostu na chemikalia. Taki zwykły na 60 ton, w ogóle 60 ton chemikaliów to i tak już by było bardzo, bardzo dużo. No i ty możesz sobie stanąć nawet tam z tyłu, gdzieś ze spokojem. Przejedziemy sobie tutaj oraz przejdziemy sobie do tej drogi nawet pod takim kątem, powiedzmy, to nie musi być jakoś super, super ładnie. Chyba pociągi mi się znowu zablokowały, bo ty czekasz sobie za długo, czyli tutaj musi być jakiś problem. Nie no, ty wyjeżdżasz. A, bo ty byłeś w naprawie tym pociągiem, ok, czyli ty sobie wyjeżdżasz, wtedy wyjedziesz ty, wy powinniście przejechać i powinno być jak najbardziej wszystko ok. Więc nie rozumiem, czemu ty czekasz. Właśnie, ty teraz możesz sobie jechać, ty możesz sobie jechać, wszystko powinno jak najbardziej sobie grać. Tutaj nam się widzę, już coś psuje. No tak, ty naprawy jeszcze nie możesz mieć, więc będzie trzeba sobie ciebie niestety wymienić. Też właśnie tutaj mam przygotowany już most pod tą naszą stację, żeby to sobie wszystko działało. No i co? Tutaj wwozimy sobie te nasze materiały niebezpieczne, przetwarzamy je, dzięki czemu unieszkodliwiamy i lądują tutaj odpady zmieszane. Odpady zmieszane są brane do separacji ogólnej, gdzie są przetwarzane i odbierane przez centrum dystrybucyjne, żeby rozwozić je na te nasze zakłady recyklingu. To, co zostanie z tego, zostanie jeszcze raz przeseparowane, żeby wykorzystać tego wszystkiego jak najwięcej i zostanie w ten sposób, powiedzmy sobie, odebrane też stąd, zawiezione gdzieś tam dalej, a stąd będą odbierane za te nasze odpadki, czyli już resztka tych odpadów zmieszanych. Będziemy to przewozić sobie w to miejsce, gdzie będziemy mieli spalarnię i ta spalarnia będzie sobie to spalała i wysypywała sobie ten popiół tutaj na te na te wysypiska, gdzie on będzie się rozwiewał. Czy będzie potrzeba tego więcej? Nie wiem, czy będzie potrzeba tutaj to jakoś lepiej zasilić, jeżeli chodzi o właśnie, czy więcej tych zakładów, czy jak to ma działać, to się wszystko tak naprawdę okaże. Ewentualnie właśnie będziecie mi radzić w komentarzach, jak sobie z tym poradzić. Tutaj może być zwykły przystanek, bo to tak naprawdę jest tylko po to, żeby oni sobie tutaj wysiadali. Tylko właśnie, teraz tak, gdzie ten przystanek by musiał być? Jeżeli postawimy sobie go tutaj, to te zasięgi tak, do tego pierwszego zakładu są i mniej więcej tutaj wszędzie do tych zakładów powinny być, więc tutaj ten zakład będzie obrobiony. No i tutaj byśmy sobie postawili po prostu drugi przystanek, który byłby odpowiedzialny za całą tą naszą resztę, czyli po prostu tą stronę i po prostu zrobimy sobie dwie linie z miasta, które będą sobie tutaj dojeżdżały, które będą się tym zajmowały, żebyśmy mieli to jak najbardziej ogarnięte. Problem z zasilaniem, oczywiście nie mamy pieniędzy, więc dlatego to tak wygląda. 300 tysięcy płacimy za siłę roboczą, co też nie jest takim miłym, miłym aspektem, ale nawet ja nie wiem gdzie, plus no różnie z tym może być. Na pewno płacimy sobie dużo tutaj, tutaj mamy samych strażaków i budynek jest aktualnie bez zasilania właśnie. Tu odbywają się żniwa i tu mamy prawie pełno, więc wy jakbyście mogli sobie to po prostu ładować, to ja bym był bardzo zadowolony, bo teraz te nasze skrzynie wyjadą, po prostu zaczną sobie z tego terminala brać te nasze właśnie rzeczy, bo nawet my tego wszystkiego nie zwozimy przez to, że mamy tutaj 90% i oni po prostu więcej tego nie będą ładować, a teraz te wszystkie te właśnie tamte skrzynie też zaczną wyjeżdżać po to, żeby to sobie przewozić. Niestety jeszcze torów nie mamy skończonych, więc musimy sobie poczekać na to, żeby jeszcze te plony przewozić do naszego przetwarzania na różne tam składniki, czyli po prostu na żywność i tak dalej. Więc w tym momencie to by wyglądało tak, że to byśmy sobie powiedzmy zostawili. Jeżeli macie jakieś pomysły, to dawajcie znać, jak to powinno wyglądać, czy to w ogóle będzie funkcjonować, czy to nie będzie funkcjonować i czy potrzeba tego więcej, czy raczej to da sobie radę, w razie co przecież możemy zbudować sobie tutaj kolejną taką linię i też będzie sobie to w jakiś sposób wtedy mogło funkcjonować. Kolejny raz pociąg czeka zbyt długo. No nie jest to na pewno nic miłego. No ty chcesz sobie wyjechać, wy chcecie sobie wyjechać, no tamten wjeżdża. No niestety tych pociągów tutaj na tej linii troszeczkę jest, później może uda nam się to jakoś odciążyć, żeby tego nie było aż tak dużo. No ale póki co musimy sobie to w ten sposób przetwarzać, w taki sposób gdzieś tam działać. Oczywiście mógłbym pobudować tych torów więcej, żeby oni się zjeżdżali tylko gdzieś tutaj na końcu, ale już powiedzmy sobie, że może tak być. Ty wozisz żywność, więc lepiej jakbyś ty był naprawiony, tylko no niestety nie stać nas na to, żeby cię teraz wymienić, bo ktoś by musiał przyjechać i to sprzedać, żebyśmy cię wysłali do tej naszej wymiany. Na szczęście tej żywności tutaj chyba nie ma tak źle właśnie, wy dowozicie to na bieżąco, więc to powinno być ok. Jeżeli chodzi o nasze tory w tą stronę, to one są już tutaj po części wybudowane, a tak w zasadzie zostały tak jak były.
One będą się po prostu powoli budowały. Jeżeli chodzi o drogę, mamy ją wybudowaną. Oj, widzę, że wybudowano się nasze centrum właśnie budowy, czyli praca to biuro budowy, które będzie odpowiedzialne za budowanie sobie tego wszystkiego. Bo właśnie chwilowo nie mamy sobie za bardzo pieniędzy i wy też macie wybudować to. Ale dobra, możemy sobie to na pewno przypisać, bo tutaj mogą być te wszystkie nasze rzeczy, które powinny niedługo tutaj podojeżdżać. Czyli tak, stąd bierzecie sobie oczywiście cegły, prefabrykaty, stal, stąd bierzecie sobie żwir, no i stąd będziecie sobie brać części mechaniczne i całą resztę. Niestety po beton i takie inne różne surowce będziecie musieli sobie dojeżdżać, ewentualnie zrobimy to tak, że będą wam to dostarczały helikoptery, czyli to, co będziecie mieli blisko, to będziecie sobie dorzucać, a to, co będzie trzeba sobie gdzieś tam dowieść, to będziemy sobie gdzieś tam dowozić. Czyli po prostu będziemy sobie to transportować helikopterami i wtedy wy będziecie sobie to budować, żebyśmy mogli sobie tą naszą ropę zacząć wydobywać. Ale w tym odcineczku to było na tyle. Odcineczek króciutki, taki tylko zbudowania śmieci. Mam nadzieję, że doradzicie mi właśnie, czy to dobrze powstało, czy ja dobrze myślę o tej właśnie tutaj całej linii, można powiedzieć sobie, śmieciowej, czy jednak coś powinienem zmienić. Dlatego też nie chcę po prostu grać dalej, żebyście w razie co mogli mi doradzić, bo jak oni zaczną to potem budować, to będą problemy. Ja się dziś z wami żegnam, mam nadzieję, że mi wybaczycie taki krótki odcinek i że jeden taki długi was naprawdę ominął zbudowania całego tego naszego tutaj miasta. Jak bardzo chcecie, to ja wam go po prostu skomentuję i wrzucę. To też możecie dać w komentarzu, dzięki czemu będziecie widzieć, jak to wszystko powstawało. Ale skoro już macie obraz, jak to powstało, to wydaje mi się, że nie ma sensu. Ja się dziś z wami żegnam. Na razie. Cześć!